Jak wiemy, no, na początku tak, to był dar pana Sixta dla, dla gminy i tutaj była siedziba burmistrza. No niestety to sobie już Newrat. No, to jest w tej chwili jedna z naszych perełek, tak, bo po rewitalizacji, przystosowaniu do, i doprowadzeniu do stanu sprzed lat tego projektu pierwotnego, jadąc główną ulicą trzeciego Maja widzimy ten piękny obiekt. I to, że się udało go otworzyć, to sukces bardzo wielu osób. Udało się pozyskać pieniądze unijne również. No i dzisiaj jest ten dzień, kiedy oficjalnie jakby oddajemy ją mieszkańcom i zaprosiliśmy wszystkich tych, którzy się do tego przysłużyli, bo po prostu trzeba podziękować. A jest za co, bo poza tym, że powstał kolejny piękny obiekt, odnowiony, zabytkowy w naszym mieście, to też będzie miejsce, gdzie te mury przecież nie będą puste. To jest miejsce dla ludzi i największą wartością właśnie takich obiektów jest to, że tu będzie się działo i jeśli chodzi o sprawy kultury, już wystawa, którą tu widzimy, część jest przeznaczona pod działalność MOPS-u i dla opieki nad dziećmi i dzienny dom pobytu seniora. Wszystko to spina się po to, żeby to wychodzić na zewnątrz i do mieszkańców.
Już od roku Willa Sixta działa, odbywają się tutaj zajęcia, działa wystawa. Nie, nie, jednak nie było z powodu pandemii możliwe zorganizowanie takiej uroczystej inauguracji. Odbyło się to wreszcie. Pojawili się zarówno Wykonawcy rewitalizacji, projektanci, jak i władze miasta. Podczas inauguracji architekt Robert Wojtecki wygłosił wykład, w którym opowiedział o koncepcji rewitalizacji tego obiektu, o wszystkich problemach architektonicznych, które się pojawiły, ale też i o całej idei włączenia tego budynku w tkankę miejską, przywrócenia go do życia, udostępnienia go mieszkańcom.
W czasie, kiedy budynek powstawał, kiedy, kiedy realizowano te wszystkie detale, no była inna, inne rzemiosło było. Balustrady są odlewane z żeliwa, detale są kamienne. Teraz już jest to nie do, nie do uzyskania, bo chociażby mieliśmy problemy, żeby zrobić kopie odlewów, bo już nie ma tych rzemieślników, nie ma fachowców, nie ma już tych technologii, to po prostu odeszło w niebyt. No i to jest, to jest taka rzecz, którą trzeba jak gdyby utrzymywać przy życiu, trzeba pokazywać ludziom, że tak się kiedyś robiło.
Teodor Karl Juliusz Sixt, przemysłowiec, finansista, człowiek troszkę zagadka. Z jednej strony wiemy, że miał farbiarnię w Wapiennicy, z drugiej strony do końca nie wiemy, skąd pozyskał tak wielki majątek, ale był filantropem, dobroczyńcą w tym mieście, człowiekiem wielkiego serca i po śmierci podarował tą willę miastu.
Bardzo niewiele wiadomo o tym człowieku. Jest to o tyle dziwne, że w czasie, kiedy on tu żył, czyli to jest druga połowa dziewiętnastego wieku, akcję sztuki umieściłem dokładnie w tysiąc osiemset siedemdziesiątym, kiedy w, mieszkał już w willi, którą sobie wybudował. W tym czasie istniały gazety i pisano o tych fabrykantach i o tych najzamożniejszych mieszkańcach Bielska, a o nim nie. Przygotowywałem, wymyśliłem koncepcję gazety akademickiej, która nazywała się, wymyśliłem nazwę Akademia i tutaj była redakcja tej gazety. Sam tę gazetę przygotowywałem, siedziałem z Franciszkiem Dzidą, mieliśmy pokój wspólny tutaj w willi Sixta na drugim, na pierwszym, na drugim piętrze. I yy, pracowałem często wieczorami, do późna w nocy, nawet tutaj siedziałem tylko ja i portierze. I wtedy też był konkurs na sztukę o Bielsku Białej, zastanawiałem się, o czym pisać i usłyszałem od portiera, wchodząc tutaj wieczorem, takie pytanie, czy pan się nie boi tutaj w nocy sam siedzieć na górze pod tą wieżyczką? A dlaczego mam się bać? No pan nie wie, że tu straszy?
I wtedy się pierwszy raz zderzyłem z tym, że z tą, z tą legendą, że to jest jakiś duch. Portier był rzeczywiście przestraszony, mówił, że tutaj słychać jakieś odgłosy, że ktoś chodzi po schodach, że ktoś uderza, yy, uderza w poręcz, yy, jakieś nie, dziwne, niezidentyfikowane odgłosy. No i wtedy się zacząłem bardziej interesować tym Sixtem, który tu mieszkał i co tu może straszyć.
Cieszę się, miło mi się grało, piękne okoliczności, padał deszcz, musieliśmy przenieść ten koncert ze środka, z zewnątrz na środek, do środka, ale no nie wiem, mi się bardzo podobało, wydaje mi się, że ludziom też.
Z okazji siedemdziesięciolecia połączenia Bielska i Białej, na Dni Bielska Białej, Galeria Bielska B W A przygotowała szereg wydarzeń e, związanych zarówno ze sztukami plastycznymi, koncerty, spotkania, Święto Róży, inaugurację Willi Sixta. Galeria Zmysłów, która miała miejsce w Willi Sixta, spowodowała, że ta willa nocą, nocą nabrała barw, kolorów, stała się bajkowa. Muzyka, która wypełniła zarówno ogród willi, jak i jej wnętrza, spowodowała, że miejsce ożyło i rzeczywiście nabrało nowej jakości.
Bo miejsce zazwyczaj wpływa na klimat i jakoś tam ustosunkowuje nas do, do tego, co gramy, ale również ustosunkowuje nas do publiczności, do tego, w jaki sposób mamy się zachowywać, jak mamy grać, to ma, to ma chyba znaczenie duże.
Niezwykle zasłużony dla Bielska obywatel, który cały swój majątek przekazał na rzecz miasta, pozostawił Bardzo piękną willę, w której mogą teraz odbywać się tego typu imprezy. Jest to przykład salonu, w którym królowała, podejrzewam, niejednokrotnie tego typu muzyka, którą dzisiaj zaprezentowaliśmy wieczorem.
Pamiętam to, co było na początku, czyli jak zaprosiłam panią profesor Omilanowską, ówczesną minister kultury, do Bielska-Białej. No i pokazałam pani minister dwie takie najważniejsze placówki, może nie najważniejsze, ale warte pokazania placówki, Banialukę i B W A. I pamiętam panią dyrektor Smalcerz, która stanęła i mówi: pani minister, ale my nie mamy, mamy tyle eksponatów i nie mamy miejsca. A tutaj obok jest Willa Sixta, zaraz pani minister pokażemy, żeby mo- można było to zagospodarować, bo Akademia Techniczno-Humanistyczna się wtedy wyprowadziła, rektorat, i ta willa rzeczywiście była dozagospodarowana. No i tak się zaczęło, ale to wielka pasja pani y, dyrektor Smalcerz, y, no i to umiłowanie jej do właśnie sztuki i do tworzenia przestrzeni dla sztuki.